Cała koncepcja sportretowania postaci Lecha Wałęsy polega na pokazaniu człowieka na przestrzeni lat. Na pewno wiele twarzy ma Lech Wałęsa. Był zwykłym robotnikiem, został rewolucjonistą, aż w końcu prezydentem. Zastanawiam się, jak zbudować w ogóle taką historię wokół tego człowieka, która będzie najbardziej obiektywnie opowiadała o człowieku, no i która będzie ciekawa. Portret ten nie będzie portretem osadzonym w złotych ramach. To musi być portret bardziej interaktywny, bardziej wchodzący w jakiś taki dialog z tym widzem, który jednak będzie w stanie, można powiedzieć, obejść go dookoła, zobaczyć dwie strony jakby tego portretu, a z drugiej strony będzie można wyciągnąć element i przestawić go i zobaczyć zupełnie inną postać. Bowiem każdy z tych płaszczy, z tego sześcianu będzie wypełniał jeden z portretów Lecha Wałęsy, które wcześniej wybrałem. Obserwując, jak zmieniała się twarz, jak zmieniały się czasy, jak zmieniał się ubiór nawet, jak zmieniało się zachowanie, mimika twarzy, pokazuje pewien taki portret nie tylko zewnętrzny, ale psychologiczny człowieka.